No dzisiaj to jest wyjątkowo ładny dzień, więc na działkę ruszam. E, pokosić trawę muszę, pociąć drewno, które ściąłem w zeszłym sezonie. No i grubych, grubych rzeczy mam pobranych, jakąś spawarkę, takie drobne naprawy do zrobienia. Widzimy się za moment już na miejscu. W końcu ciepło. Ale żeby nie było za pięknie, to gdzieś tutaj chmura była, z której padał deszcz. Piesy się już rozgościły. Biorę kosiarkę i się zabieram za robotę. Maliny to już nie widać spod trawy. Magia filmu jest taka, że człowiek czeka sekundę i już wszystko zrobione. Całe podwórko jest, to znaczy w tych miejscach, gdzie potrzebne jest, żeby sobie czasami przejść, bo jak było ostatnio rosa, to szedłem do kibelka i miałem całe mokre buty. Pokażę wam kibelek. Kibelek jest super. To jest zapewne zmora wielu ludzi w całej Polsce, którzy wychowywali się w takich gospodarstwach i ta nowoczesność do jeszcze połowy poprzedniego stulecia była normą. Tu mamy mój przybytek. Uwielbiam korzystać. Dziwna deklaracja. Tu skoszone. Teraz trochę o pracach, bo tu nawet jak nie ma prac remontowych, to cały czas jest coś do roboty i nawet jak człowiek nie jest rolnikiem i nie musi oporządzać pola, to taki dom to jest sporo pracy. U nas jeszcze jest dodatkowo, bo mamy tę fazę remontową, taki stan półsurowy, zamknięty. Na przykład tu nie ma dachu, a tu stoją lodówki. Zaraz się zabieram za mycie ich, bo zobaczcie, wszystko z dachu z, z, sfrunęło podczas jakichś wichur. To najpierw odkurzę, przemyję, włączę i e, odrobina cywilizacji wykradnie się do domu. O tutaj nawet zobaczcie, tutaj jest tron. On co prawda nie jest używany, albo jak jest używany, to tylko do tych takich jedynek tak zwanych, bo po prostu go założyliśmy, jak już szambo było, żeby zamknąć przewody. Można z niego korzystać, ale na razie nie jest to tutaj jakieś takie bardzo intymne. Tutaj będzie łazienka, więc Wtedy będzie dużo lepiej. Tu jest trochę Saigon, bo zrzuciliśmy tynk w zeszłym roku. Od razu mówię tym, co sobie kupują takie domy. Cały tynk zostawcie, nawet jak jest mokry, to go zostawcie. E, znajdźcie źródła przecieków, załatajcie dachy, załatajcie jakieś, jakieś e, przecieki, e, czy to od dołu, czy od góry i dopiero, e, dopiero zajmijcie się tynkami. Tynki, tynki to jest ogólnie skarb w takim domu i, i, i szkoda, szkoda marnować czasu na ich zdzieranie tak naprawdę. Znaczy my akurat będziemy zmieniać cały sufit, będziemy kłaść nowe deski, no ale jeżeli macie możliwość, to raczej starajcie się tego nie zrywać. Teraz się biorę za mycie lodówki. No i prawie pięćdziesiąt minut. Lodówka umyta. Substytut kuchni. Pokarm. Muszę zamknąć drzwi do kuchni, bo wieje. Ale tu jest spokojnie na tej wsi. Jest tak przyjemnie. Idę kawkę sobie zrobiłem w ekspresie. Moment. Pani Janiny. Czas na kolację i za chwilę jeszcze trzeba posprzątać w pokoju, podkurzać przed snem. Takie jest życie w starej chacie drewnianej, z której opadają tynki. No i dzisiaj już ostatnia aktywność. Idę trochę pociąć drewna, popalić gałęzi, zrobić kiełbaski oczywiście. Biorę mojego pick-upa ogrodowego. Krzesła trzeba wziąć do, ze sobą. Jeśli moja piła musi też być wzięta. Sporo roboty dzisiaj było, nie zdążyłem pospawać, ale to może jutro zrobię, chociaż niby jest niedziela. Tu jest bezludzie i nikomu to nie przeszkadza, że się hałasuje, więc będę chwilę musiał pohałasować. A tutaj cała sterta choinek. Sosenki, które same się rozsiały u mnie na działce. Trochę ich trzeba było wytrzebić, żeby zrobić pastwisko dla koni.
Palisz się.
Ja tam. Może trochę. Spłonę, ale dla dobra tego materiału, którego i tak nikt nie obejrzy. Mamy następny dzień. Strasznie długo spałem. W ogóle pokażę wam na ekranie, jak wygląda różnica między miejscem, gdzie mieszkam na co dzień, czyli taka wieś, tylko zlokalizowana wzdłuż torów, a jak się śpi na takiej już zupełnej wsi oddalonej od cywilizacji, gdzie ta przewaga snu głębokiego jest bardzo istotna. Dzisiaj ciche urządzenie, więc będę sobie powoli tutaj po cichu robił zmiany. Kiedyś robiłem materiał o tymczasowym płocie, właściwie ten chyba tani płot się nazywał ten materiał, podlinkuję w opisie. I dzisiaj ten płot rozbieramy, bo tu będzie inaczej to wszystko wyglądało, więc te deski trzeba będzie odzyskać, a później te deski znowu wylądują na jakimś płocie, więc też muszę je zabezpieczyć, żeby nie mokły i nie, nie, to znaczy moknąć mogą, ale muszą oddawać wilgoć. Słupki były wsadzane za pomocą świdra ręcznego, tu jest piasek i one takie są obsadzone, że konie powstrzymały, ale powinny gładko wyjść. I zaraz zobaczymy, czy sposób był dobry i czy takie ogrodzenie tymczasowe się sprawdza. Poruszamy nim trochę na bokach, już powinien być luźno. Zaczepimy te trzy razy. No, się rusza tylko. Jednak trzeba trochę siły. Łom. Podkopiemy to, podkopuję to z tej strony. Tutaj robimy takie rozszerzenie. Już jak się zrobi rozszerzenie, to powinno to bez problemu wyjść. Dobra.
No i dochodzę powoli do wprawy. Trzeci słupek. E, z przerwami oczywiście. Straszny upał, więc się też nie chce mi za bardzo tego już robić. E, samo ruszanie to mało daje. Muszę jednak wziąć łom i tam trochę pogłębić to. E, ulubione narzędzie pracy. Obiad za chwilę i powrót do tej niedobrej rzeczywistości poza moją działką. Niestety już ostatnie ujęcia. Praktycznie wszystko w domu zrobione. Jeszcze wezmę jedną, jeden balocik siana. Muszę włożyć do samochodu. Tu akurat wejdą dwa, ale dzisiaj jeden. No i co? Nic. No i nic. Nie lubię, nie lubię stąd wyjeżdżać. Wolę w domu siedzieć tutaj niż tam. Nie udało się włożyć za pierwszym razem, ale jeszcze mamy drugi raz. Odkładamy tutaj kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Teraz obracamy go, obracamy go, obracamy. One ważą po dwieście pięćdziesiąt kilogramów około. Może trzysta. Nie, jeszcze jest za blisko. Tu. Teraz go postawimy. Nie jest równo. O tu. Stawiamy. O, teraz będzie chyba lepiej. O, tak. Łapiemy. Kładziemy na nodze.
Kiedyś usłyszałem, że się podobno nie da tak. Ale jak widać, sposobem. No bo ten ważył chyba ze dwieście kilo, więc może dwieście pięćdziesiąt. Udało się. Na dzisiaj się żegnam. Następny vlog niebawem. Zobaczymy, co życie przyniesie. Na dzisiaj koniec.